Dzisiaj mam dla Was buty robione przez rzemieślników. Poznajcie markę Etnopia. Styliści z Etnopii zainspirowali się Podhalem i wytwarzanymi tam tradycyjnymi polskimi, góralskimi butami zimowymi. Te buty to połączenie skóry i sukna utkanego ze stuprocentowej czystej wełny. Zastanawiacie się, co to jest sukno? Otóż to materiał bardzo podobny do filcu, ale w odróżnieniu od filcu jest tkany. Sukno to jeden z najstarszych materiałów znanych ludzkości. Jak zapewne się domyślacie, jest ekologiczny. Dodatkowo ma właściwości termoizolacyjne. Jest wodoodporne i chroni przed wiatrem. Jak więc sami widzicie, te buty mają prawdziwie etniczny rodowód. Uwielbiam polskie marki i staram się przymykać oko na ich często zbyt wygórowane ceny. Wiem, że ręcznie robione cuda kosztują więcej i trzeba za nie zapłacić troszkę więcej niż w masowych sieciówkach, jednak cena zaczynająca się od sześciuset pięćdziesięciu złotych to troszkę dużo. Gdyby kosztowały trzysta złotych, to na pewno bym się na nie skusiła. Piszcie, czy Wam się te buty podobają i czy ta cena jest rozsądna i adekwatna.